Witam w części czwartej. Tutaj w następnym kroku na podstawie stworzonych wcześniej schematów przypiszemy sobie szablony do punktów technologii. Najprościej jest zrobić to, używając w takiej funkcjonalności Engineering Base jak arkusze. Najpierw może spojrzymy jeszcze na schemat technologiczny. Mamy tutaj szereg elementów, do których musimy doprowadzić zasilanie na podstawie schematu technologicznego, ale równie dobrze mogłoby to być na podstawie schematu jednokreskowego. Mamy szereg punktów, które możemy je przeglądać w bazie danych. To, co w tej chwili zostało otwarte, to arkusz, czyli taki tabelaryczny widok wzorowany na arkuszu kalkulacyjnym. Mamy te same możliwości, które są w arkuszach kalkulacyjnych, czyli możemy filtrować, możemy sortować, możemy operować, dokładać kolumny, które są powiązane z elementami. Można wymieniać informacje z arkusza, na przykład wrzucić arkusz do pliku Excelowego. To, co musimy teraz zrobić, to przypisać szablon do poszczególnych punktów. W moim przypadku mówimy tutaj o elektrozaworach, które teraz sobie przypiszemy. Za chwilę przejdę do szablonów, natomiast tutaj w arkuszu po prostu zadeklaruję, że te punkty pomiarowe korzystają z danego typu szablonu. Używanie szablonów ma na celu ustandaryzowanie dokumentacji, przyspieszenie jej tworzenie. Następnie mamy cały szereg makr, czy właściwie jedno główne makro, które pozwala nam szybko przenieść szablony do właściwego projektu, który potem będzie drukowany.